Cześć, siemanko, z tej strony Kowalex, witam Was bardzo serdecznie w filmie z przesyłki od mojego, właściwie mogę już powiedzieć przyjaciela, no bo naprawdę znamy się już dobrze, nawet bym powiedział, że bardzo dobrze, bardzo dobrze nam się gada, w ogóle, no, taki przyjaciel już właściwie. A mowa o nikim innym jak o Tadziku kolekcjonerze. Obecnie na YouTubie nazywa się Tadzik Kolekcjoner 2001. Tutaj widzicie napis. Nie jest to przesyłka jakaś wielka, natomiast bardzo, bardzo treściwa. Chciałem otworzyć, nie psując tutaj niczego, ale widzę, że się nie da i bez nożyka się nie obejdzie. Okej, poszło wszystko ładnie. I mamy tutaj paczuchę, wymiana, ładnie napisane, bardzo ładna czcionka, fajnie. Dobra, tutaj mamy zabezpieczone gumeczkami, fajnie, fajnie. Tu będzie... Ojej, się rozpisałeś. Jaka to karta? Jest to twoja kolejna karta, masz coraz mniej braków. Im więcej kart, tym lepiej dla ciebie. Jednak nadal musisz kupować karty, by skompletować całą edycję. No to pewnie będzie coś z update'u. Tak mi się wydaje. Okej. W sumie nie wiem teraz, kurde, żeby nie. Ach, kurde. Mam nadzieję, że chciałem sobie to... Nie, to widzę, że będzie coś z Road to Euro. To też... O, może nawet mi się nie uda tamtej strony zepsuć z napisem. Byłoby bardzo fajnie. Czekajcie, ja tu muszę tutaj rozpracować. O, jest, poszło. I teraz tak, no jaka to karta? Nie wiem, jaka to karta. W sensie, jaki rodzaj. Aha, już wiem, już widzę. Już wiem, o tej karcie mi wspominałeś. Ja Ci za nią bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jest to piękna karta, jaką jest Fans Favorite Marek Hamšík z edycji Road to Euro.
Naprawdę ta karta jest genialna, to ujęcie. Jedna z ładniejszych w edycji. No naprawdę, bardzo Ci dziękuję. No i tu wiem, jaka jest karta. Wow, chyba nie wierzę, że to już koniec, ale to jest cała prawda. Masz wielkie szczęście, że udało Ci się znaleźć tę osobę, która ma tą kartę. Twój ważny dzień karciany, a twoja kolekcja przeszła już do historii. No dziękuję Ci bardzo, że tak myślisz. Ja myślę, że może nie do historii, ale na pewno jestem zadowolony z tej karty, którą Ty mi tutaj wysłałeś. Zdziwi się pewnie w tym momencie Fatality 14, jak to zobaczy. No bo ta karta miała być od ciebie. No i była od ciebie, tylko nie wstawiłem tego filmiku, bo jestem idiotą, jeśli mogę tak powiedzieć, bo moi drodzy, nie, ach, kurde, niestety, niestety, moi drodzy, się tutaj coś rozpierniczyło i tak mi nieładnie się udarło. No przepraszam cię, Tadziku. Ale myślę, ja to sobie zachowam na pamiątkę na pewno. No i właśnie jest One to Watch Seydou Doumbia, numer 133, podstawowa edycja Champions League 14-15. Pomyliłem się wtedy, kiedy powiedziałem właśnie tobie, Fatality, jeśli mnie teraz słuchasz, że miałem tam dwa braki dwóch one to watchów. Znaczy nieprawdopodobnie, tylko miałem właściwie trzy braki tych one to watchów, bo jednego z tych, których mi wysłałeś, miałem co prawda w fatalnym stanie, ale włożonego właśnie do CSK, a pomyliło mi się, bo był z Bazylei, była podobna ta kolorystyka. Miałem go włożonego, no i myślałem, że mam tego One to Watcha, a tu się okazało, że go nie mam. No i ta karta, dzięki Tobie, Tadzik, oficjalnie kończy moją przygodę z Champions League 14-15. Poczekajcie moment.
Ojejku. W tym momencie jest moja pierwsza kompletna edycja. Szukam tego One to Watcha teraz i znalazłem go właśnie. Zobaczcie. I filmik z prezentacji tego albumu pojawi się już niebawem. Mam nadzieję, że teraz mam dużo, dużo do otwierania, do przerobienia. Jeszcze ten czeski kit muszę, kurde, otworzyć. <coughs> Jeszcze mam dwie przesyłki. Tak więc masakra, mówię wam. Przesyłki chyba zaraz nagram i potem wrzucę kiedyś w jakiś inny dzień. No tak więc jest cały komplet, wszystko, wszystko naprawdę. Wszystko, co tu może być. Tylko oczywiście, no, oprócz limitek, no bo limitek aż tak w sensie nie zbieram, żeby od razu całe, żeby wszystkie limitki pozbierać. Natomiast bardzo się cieszę, że ta karta jest już ostatnia w moim albumie. Tak więc ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Oczywiście serdecznie zapraszam na kanał Tadzika. Naprawdę robi świetne filmy, ja go oglądam już dłuższy czas i naprawdę nie żałuję, nie żałuję, naprawdę świetne. Nie mówię tego dlatego, że jest tam moim przyjacielem czy coś, że mi pisał, żebym go zareklamował czy coś. Nie, ja to mówię szczerze z mojego serca, tak jak czuję. Właśnie, no. Tak więc serdecznie zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania filmów Tadzika. Oczywiście subskrybowania jego kanału. No i co, no już ma troszeczkę więcej subów ode mnie. Nie orientuję się, ile dokładnie, ale coś koło 110 pewnie będziesz teraz miał. Nawet może więcej, nie wiem w sumie. No dobra, dziękuję Ci bardzo, bardzo serdecznie. Wstawię tam gdzieś pewnie tutaj, o Jezus Maria. Tu gdzieś linka, tu pewnie gdzieś będziecie mieli do kanału Tadzika. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego kanału, Boże, filmu. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jeszcze raz jeszcze zapraszam do subskrybowania kanału zarówno mojego, jak i Tadzika. To co? To wszystko. Dzięki Wam. Kowalex. Cześć.